To jest chińska lutownica U S B, którą kupiłem na AliExpress za całe cztery złote i siedem groszy. Cześć, ja jestem Dawid i dzisiaj mam zamiar sprawdzić, czy tego typu gadżet jest warty cokolwiek, nawet te cztery złote. Zapraszam na film. W ogóle to chyba powinienem zacząć od tego, że teoretycznie regularna cena tej lutownicy ośmiowatowej to nieco ponad dwadzieścia dwa złote. cztery złote to realna cena, jaką ja zapłaciłem za ten gadżet przy okazji pierwszego zamówienia. Taka promocja często się zdarza, wiadomo jak te serwisy działają. I przede wszystkim miała to być lutownica do takich zastosowań domowych. Ja w domu nie mam żadnej lutownicy, nawet transformatorowej, rzadko cokolwiek lutuję, a jak coś poważniejszego, no to robię to tutaj u siebie. I to miało zastąpić mi taką transformatorówkę. W końcu małe, lekkie, jeszcze bezprzewodowe, no i wtopiłem. No ale właśnie. Przede wszystkim w zestawie znajdujemy w takim niewielkim pudełeczku trzy rzeczy, trzy zasadnicze rzeczy. Samą lutownicę, gdzie grot jest odkręcany. Łatwo go odkręcać, ale nie radzę tego robić, kiedy lutownica jest nagrzana. Mamy taki stojak razem z taką gąbką, którą się namacza do wycierania tego grota do właśnie samej lutownicy. Mamy przewód do ładowania U S B C, nie ma żadnej ładowarki i taką niewielką ilość cyny, w żaden sposób nie opisane, nie wiadomo czy to ołowiowa, czy to bezołowiowa. I to wszystko. I tu już pierwszy minus, ponieważ w zestawie na stronie sprzedawca chwali się, że mamy trzy różne groty. Ja dostałem tylko jeden. Jest to zwykły grot z końcówką stosunkowo małą i to jest prosty stożek. Żaden ścięty, nic takiego, zwykły, najprostszy stożek. Z dwojga złego lepiej w tą stronę, bo to w sumie najuniwersalniejsza końcówka, jaka jest praktycznie do każdej lutownicy. Nie ma praktycznie żadnej polskojęzycznej instrukcji obsługi. Nawet ta w języku angielskim jest ograniczona do totalnego minimum. Nie ma tutaj również żadnej specyfikacji tej lutownicy. Jakiekolwiek informacje, jeżeli będziesz chciał, to znajdziesz tylko i wyłącznie na stronie aukcji. No i tutaj zaczynają się już całkiem niezłe klocki. Zacznijmy od tego, że lutownica posiada trzy progi temperaturowe. Po przyciśnięciu zapala się na chwilkę, no właściwie miga biała dioda i potem mamy trzy kolory do wyboru. Zielony to jest najniższa temperatura i zgodnie ze specyfikacją ze strony, którą pewnie wrzucimy w ramach takiego screena, temperatura oczywiście nieopisana czego, to od trzystu trzydziestu do trzystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Oczywiście w prawidłowej specyfikacji i w konkretnych lutownicach powinna być to temperatura grota. Kolejny kolor niebieski to już temperatura trzysta siedemdziesiąt do czterystu stopni, a najwyższa maksymalna temperatura to od czterystu trzydziestu do czterystu pięćdziesięciu stopni. To, że to jest zakres temperaturowy, Spoko, zawsze tak jest, nigdy ta temperatura nie będzie idealna. Jeżeli chodzi o temperaturę topienia samego spoiwa, nawet jeżeli jest to spoiwo bezołowiowe, to ta wynosi około dwieście dwadzieścia do dwustu trzydziestu stopni, w zależności oczywiście od spoiwa. Mamy również spoiwa niskotopliwe, gdzie ta temperatura topienia jest bardzo dużo poniżej dwustu stopni, dzięki czemu dość prosto się lutuje. I taka lutownica, która obiecuje do nawet czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza, powinna sobie bez problemu poradzić, zwłaszcza z mniejszymi elementami, ale nawet S M D. O lutowaniu jakichkolwiek przewodów nie wspomnę, bo to powinno iść po prostu z marszu. Nie ma informacji również co do pojemności baterii zastosowanej w tej lutownicy. Ja oczywiście to wszystko sprawdziłem. I zacznę może od tej lepszej wiadomości, czyli od baterii, ponieważ tutaj pomiary wykazały, że mamy zainstalowaną baterię o pojemności około czterystu do czterystu siedemnastu miliamperogodzin. Biorąc pod uwagę wagę i rozmiary tej lutownicy, to jest całkiem spoko. Mniej spoko jest ładowanie, które do pełna od zera trwa godzinę i piętnaście minut. A jak chodzi o czas pracy, to jest jeszcze gorzej, ponieważ deklarowany przez producenta to trzydzieści minut i nie byłoby absolutnie nic złego, gdyby przy tej pojemności baterii faktycznie taki czas uzyskiwać. Ale nic z tego. Realny czas pracy to do dziesięciu minut. I to mówię całkowicie poważnie, a musicie liczyć około trzech minut do tak naprawdę porządnego nagrzania tego grota dla najwyższej temperatury. No i teraz dochodzimy sobie do najlepszych kwiatków, czyli do realnych temperatur tej lutownicy. Ja zrobiłem pomiary za pomocą kamery termowizyjnej, dałem dodatkowe punkty na samym grocie, żeby jak najdokładniej, jak najlepiej odczytywać tą temperaturę. I po pierwsze, nawet w tym najwyższym punkcie, czyli czerwono do teoretycznie czterystu pięćdziesięciu stopni, maksymalna moc lutownicy nie osiągała nawet trzystu stopni. Około dwustu dziewięćdziesięciu stopni to była realna maksymalna temperatura, jaką udało mi się uzyskać na samym grocie. I to też by było całkiem spoko, gdyby nie to, że ta temperatura jest bardzo niejednolita. Wystarczyło delikatnie obracać tym grotem, co również zrobiłem, i widać na pomiarze termowizyjnym, jak ta temperatura mocno skacze od niecałych dwustu do prawie tych trzystu stopni Celsjusza. Różnica jest ogromna. Czy realna? To jeszcze za chwilę sobie wywnioskujemy z tego, jak się tym lutuje. Co do zaś tego drugiego, mniejszego pułapu temperaturowego, to zamiast deklarowanych trzysta siedemdziesiąt do czterystu stopni, realnie mamy około stu dziewięćdziesięciu. Co zaś do najniższej temperatury, to ta w zasadzie dobija do około stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Więc już tu można sobie jasno powiedzieć, że ta najniższa temperatura do czegoś innego niż zaciąganie koszulek termokurczliwych się nie nadaje. Co zaś do praktycznego wykorzystania samej tej lutownicy. No, raz, że długo się nagrzewa, bo około trzech minut do pełnego nagrzania. Druga sprawa, krótko trzyma na baterii wbudowanej, a trzecia, ta w sumie chyba najistotniejsza, to nie nadaje się do niczego. I to zobaczycie na tych filmikach, które nagrałem zarówno kamerą, jak i z pod mikroskopu, że nawet najmniejsze kondensatory S M D są znacznym problemem dla tej lutownicy. Nałożenie na pola lutownicze cyny, tak żeby ona ładnie się rozpłynęła, była takim fajnym, świecącym stożkiem, chociażby po to, żeby za chwilę użyć hot aira. Tak samo mija się z celem, bo już stosunkowo nieduże pole lutownicze na cienkiej płycie głównej było problemem. To jest właśnie ta płyta główna, na której przeprowadzałem te testy, a te kondensatory, które próbowałem lutować, są tutaj. To są te malutkie kondensatory i one już były problemem. Jeżeli chodzi o większe elementy S M D, jak na przykład cewki, to również próbowałem i to też widać na nagraniu na przykład którąś z tych mniejszych cewek, to w zasadzie pojemność cieplna tego grota oraz moc tych ośmiu watów tej lutownicy jest niewystarczająca, to jak nic nie powiedzieć, bo tutaj w zasadzie momentalnie zaczyna się tylko i wyłącznie na powierzchni cyna topić, a potem się po prostu przykleja do grota i to też widać, jak byłem w stanie praktycznie unieść tą płytę główną, ponieważ lutownica się praktycznie przylutowała do samej płyty głównej. No, nie ma absolutnie możliwości, żeby nawet małe elementy S M D lutować za pomocą tej lutownicy. To jedyne, do czego się nadaje, to do tego, do lutowania stosunkowo cienkich przewodów, z naciskiem na cienkie, bo tutaj naprawdę jakikolwiek nawet grubszy przewód o typowych kablach, nawet nie wspomnę, z większą, z większym przekrojem, jest, to jest maks, co ta lutownica jest w stanie sobie, z czym sobie jest w stanie poradzić. No i tak dwa, trzy, może cztery takie miejsca jesteście w stanie polutować, a potem będzie trzeba ją i tak ładować. No i teraz pytanie, czy oczekiwałem w zasadzie czegoś więcej za cztery złote w promocji dwadzieścia dwa w regularnej sprzedaży? No trochę tak, no chociażby jakiegokolwiek innego grota, na przykład większego, który byłby w stanie nieco lepiej utrzymywać tą temperaturę. Jeżeli chodzi o temperatury, to oczywiście to, o czym pisze sprzedawca, to cały czas mam tutaj otwarte i aż mi się troszeczkę śmiać chce, to jest totalna abstrakcja, bo realna temperatura jest o ponad sto stopni niższa niż to, co podaje sprzedawca. Tu na końcu jest czujnik temperatury i niewykluczone, to mi spadło, że tutaj faktycznie gdzieś te czterysta stopni może mieć, ale na pewno nie na grocie, A tym w końcu lutujemy. No i jeszcze jedna sprawa. Sprawdziłem również za pomocą kamery termowizyjnej, jak się rączka nagrzewa. Ona tutaj jest dość solidnie wykonana, tego nie można zarzucić. Natomiast w zasadzie aż do przycisku, i to też doskonale widać, ta lutownica się nagrzewa. Do około nawet siedemdziesięciu stopni i to czuć. Można się oparzyć, więc lutując, trzymając gdzieś tutaj bliżej, uważajcie, bo tu się po prostu oparzycie. Urządzenie jest więc nawet troszeczkę niebezpieczne pod tym względem. Uważam, reasumując, że wydanie nawet czterech złotych na tą lutownicę to jest i tak za dużo. Nie kupujcie tego, zaoszczędźcie te cztery złote, wydajcie to lepiej, nawet na chipsy w Biedronce czy innej Żabce, bo to są po prostu pieniądze wyrzucone w błoto. Oczekiwałem jednak troszeczkę lepszego produktu, zawiodłem się, nie pierwszy zresztą raz w życiu. Pod względem jakości wykonania jest ok, ale co z tego, jak do niczego to się nie nadaje. No i jeszcze paczka przyszła w zasadzie niekompletna. Jeżeli przyszłoby więc Ci do głowy wydawać jakiekolwiek pieniądze na tą lutownicę, zrezygnuj, kup sobie, nie wiem, chipsy albo coś słodkiego i lepiej spożytkujesz nawet te cztery złote w promocji. O dwudziestu dwóch złotych nie wspominając, bo to na pewno nie jest warte nawet tych czterech złotych. Ode mnie to by było na tyle w tym krótkim, ale jakżeż praktycznym filmie. Ja mam nadzieję, że pozwoliłem Ci zaoszczędzić trochę kasy. Już wkrótce testy multimetru profesjonalnego, może multimetra, za całe piętnaście złotych. Także jeżeli jesteś ciekawy, subskrybuj kanał, klikaj na dole w dzwoneczek i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej, trzymajcie się.